Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w gminie Płużnica dokładnie odbył się w Gimnazjum Publicznym w Nowej Wsi Królewskiej. Szkoła sama już kilka lat temu zaoferowała swoją placówkę jako sztab orkiestry. Jak się później okazało, z wieloma korzyściami, bo nigdy nie brakuje wolontariuszy.
Jest chętnych bardzo dużo, szczególnie nie do licytacji, tylko do zbierania pieniążków, bo jest to na pewno jakieś wyróżnienie. Także na pewno zawsze są chętni do pomocy i nigdy nie ma problemu z tym, żeby zebrać uczniów do pomocy.
Podobne zdanie ma główny organizator WOŚP-u w Płużnicy. Według pani Agnieszki wspólne zaangażowanie uczniów, nauczycieli i mieszkańców co roku przynosi coraz to lepsze efekty.
Nasi uczniowie bardzo chętnie się zaangażowali, zaangażowały się również panie ze świetlic środowiskowych, które przygotowały tutaj kiermasz razem z dziećmi. Szkoła podstawowa, uczniowie szkoły podstawowej w Płużnicy, też fajny właśnie kiermasz przygotowany został przez dzieci ze szkoły podstawowej.
Szkoła podstawowa, tak jak i świetlica środowiskowa, włączyła się do akcji po raz pierwszy. Na swoim stoisku oferowała ręcznie wykonane przedmioty, np. z masy solnej, takie jak aniołki czy serduszka. Dziewczynki stwierdziły, że zainteresowanie ich stoiskiem było całkiem duże. Łącznie z kiermaszu udało się zebrać około 175 zł. Większą kwotą zasiliła konto WOŚP-u przeprowadzona sprzedaż gadżetów. Sprzedane kupony, tort czy koszulki z logo WOŚP-u dały sumę 2,5 tysiąca złotych. Najwięcej jednak zebrali wolontariusze, bo ponad 5 tysięcy złotych. Uczennice pierwszej gimnazjum po raz pierwszy miały okazję sprawdzić się jako wolontariuszki. Jak będą wspominać to wyzwanie?
Ogólnie było bardzo fajnie, ludzie byli dosyć życzliwi i naprawdę z takim bardzo miło nas przyjęli, jeżeli chodzi na przykład nikt po prostu nie zignorował, każdy jednak ma trochę tego współczucia dla innych.
Z tak pozytywnymi emocjami wolontariuszki już deklarują swoją chęć pomocy w kolejnych latach, a jeśli będzie taka możliwość, to i po ukończeniu nauki w gimnazjum.
Kto da więcej? 100 zł po raz pierwszy. 110. 110. Mamy 110. Proszę bardzo.
Sprzedaż gadżetów poprzedziły występy, m.in. przedstawienie teatralne pod tytułem Bajka prawdę ci powie.
Był to raczej występ, który miał na celu ukazanie jakichś morałów z bajek. Był to raczej występ dla dzieci.
Pokazem fajerwerków kończymy relację z tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na koniec najważniejsza informacja, czyli łączna kwota zebrana w tym roku przez gminę Płużnica. W sumie na konto WOŚP-u przekazano 8133 zł i 23 grosze.